Modlę się do Pana Boga, a wy módlcie się razem ze mną, żebym mógł być prorokiem nadziei, bo tej nadziei tak bardzo potrzeba współczesnemu światu i każdemu z nas. Nadzieja cnota teologiczna, moc od Boga, ale ona jest związana nierozerwalnie z wiarą. Jeżeli my tracimy kontakt z Bogiem, wyrzekamy się wiary, dokonujemy apostazji, to nie dziwmy się, że nasza dusza nie będzie pusta, tylko zagospodaruje ją ciemność, zło. I my już nie będziemy widzieli wszystkiego w jasnym świetle, sens wszystkiego, skąd jesteśmy, dokąd idziemy, jaki sens ma nasze życie. Zaczyna się robić czarno nie tylko przed naszymi oczyma, ale czarno w naszej duszy, bo przychodzi pustka, przychodzi poczucie bezsensu, przychodzi depresja, przychodzi rozpacz. I o tyle, o ile nadzieja jest ogromną siłą, może ona nas uratować także i z choroby. Jeżeli będziemy mieli nadzieję, to będziemy współdziałać z lekarzem i są dobre prognozy. O tyle jak przyjdzie depresja, rozpacz, to ona jest potęgą niszczącą. To ona wszystko w nas niszczy. Wy, którzy tutaj wchodzicie, porzućcie wszelką nadzieję. Ale się zaczyna to wszystko od jakichś małych przekreśleń nadziei, tych promyków, które daje nam Pan Bóg. Aż potem, cała nadzieja nadprzyrodzona, którą nam w Chrystusie Jezusie ofiarowuje Bóg, ginie w naszym życiu. I wtedy się zaczyna to najgorsze. Nie nadzieja, która jest umieszczona w dobrach tego świata. To jest nadzieja, która jest matką głupich. Nie nadzieja zakotwiczona w pieniądzach, skarbach. To nie o taką nadzieję chodzi. Nie nadzieja zakotwiczona w koniach, jeźdźcach, jak mówi Biblia, czyli w dobrach doczesnych, w urządzeniach różnych. Nie nadzieja, która jest zakotwiczona w jakichś ideologiach, nawet nie nadzieja, którą proponuje nam współczesna nauka. Nadzieja, która jest Darem od Pana Boga, która przychodzi i ukazuje nam, że jest wyjście w każdej sytuacji, jest dla nas ratunek. Ta prawdziwa nadzieja nie jest matką głupich, jest największą mądrością, ale taka zakotwiczona w Chrystusie Jezusie, zakotwiczona w Bogu. Tej się mamy trzymać. I wtedy różne nawet przeciwności losu, cierpienia, przeciwności fortuny, różne zawirowania zdrowia nic nam nie zrobią. Jeżeli my będziemy mieli tę kotwicę zarzuconą w mocy Bożej, w tych obietnicach, które Pan Bóg nam dał. Nadzieja prawdziwa zawieść nie może, bo jej gwarantem jest Bóg, bo jej gwarantem jest Chrystus zmartwychwstały. On przychodzi do nas jako ten, który budzi naszą nadzieję. Wydawałoby się, że już wszystko pogrążone w ciemności, że już wszystko przekreślone, że już nie ma dla nas ratunku. Nieprawda? Przychodzi Chrystus ze swoją mocą i otwiera nas na tę nadzieję, która prowadzi nas do życia wiecznego. Jaka to siła, jaki to skarb. Ja myślę, że bardzo wielu ludzi za nadzieję przedłużenia życia dałoby wszystkie pieniądze. Ale tu chodzi o jeszcze większą nadzieję. O nadzieję, która ma swoje przedłużenie w wieczność. Jaki to jest skarb. I to trzeba pielęgnować i wszystko jak gdyby kierować ku temu, żeby tej nadziei prawdziwej nie utracić, no bo wtedy przychodzi pustka, smutek, przychodzi to wszystko, co nas obezwładnia, co odbiera nam siły, co odbiera nam cały zapał i optymizm. Świat współczesny potrzebuje proroków nadziei. I to każdy z nas ma być takim prorokiem, bo my mamy skarb wiary, bo my jesteśmy prowadzeni przez Chrystusa. Dlatego w tym ciemnym świecie powinniśmy dzielić się jak chlebem z ludźmi naszą wiarą, ale także dzielić się naszą nadzieją, bo im tej nadziei tak bardzo potrzeba, bo bez tej nadziei oni umierają. Módlmy się o nadzieję dla siebie, dla innych i bądźmy w tym świecie świadkami nadziei, która nie zawodzi. Chrystusa, który jest fundamentem naszej nadziei i do wiecznego życia nas prowadzi.
Z wiary rodzi się nadzieja. Wierzę w Boga i ufam Mu. Powierzam Mu swoje życie. Opieram się na Jego miłości i mocy. To jest wielka siła człowieka.
Nawet nadzieja tylko ludzka potrafi czynić cuda, uzdrawiać. Wiedzą o tym lekarze. Bez nadziei wszystko jest chore, nic nas nie cieszy, nie pociąga. Jesteśmy wtedy wypaleni, w depresji. Ten stan niekiedy kończy się rozpaczą, a nawet samobójstwem. Na bramach piekła Dante napisał słynne słowa: Wy, którzy tu wchodzicie, porzućcie wszelką nadzieję. Człowiek musi się starać nie tylko o to, by dobrze zakotwiczyć swą nadzieję. Nie w dobrach materialnych, nie w dziełach techniki, nie tylko w człowieku, ale w Bogu. Tylko On jest skałą i twierdzą. Ale ma dbać o to, by coraz silniej wierzył, że Bóg chce jego szczęścia, że nie musi go szukać wbrew Bogu czy poza nim, bo go nie znajdzie. Niespokojne jest ludzkie serce, póki nie spocznie w Bogu. Zaufanie do Boga rodzi się z wiary w Jego opatrzność, z przekonania, że Bóg ma plan zbawienia człowieka, który stopniowo realizuje w czasie. Wszystko więc ma swój sens, do czegoś prowadzi i trzeba umieć to odczytywać, zwłaszcza w przeciwnościach i cierpieniach. One też są potrzebne, oczyszczają nas, umacniają i uczą, co jest dla nas najważniejsze. Czy tak patrzysz na to, co cię spotyka? Jeśli tylko narzekasz, skarżysz się, buntujesz, to nie ufasz Bogu. Musisz więc prosić o dar nadziei, o ufne powierzenie się Ojcu, który nie skrzywdzi swoich dzieci. Jeśli mamy nadzieję, jeśli zakotwiczymy się w Bogu, to żadne przeciwności losu nie potrafią nas złamać. I wtedy widać jasno, jaką siłą jest dla człowieka nadzieja dobrze ulokowana i prawdziwa. Ona nigdy nas nie opuszcza i przedłuża się w niebo. Tam się spełnia wiecznym szczęściem. Prentice Mulford powiedział: Najwyższa potęga wnika także i oddziaływuje w nasze sprawy powszednie. Kiedy w danej sprawie zrobiłeś wszystko, co było w twojej mocy, przestań się kłopotać. Wezwij tej potęgi i oprzyj się na niej jak dziecko na ręku ojca.
Módl się do niej, proś o oświecenie. Zaufaj jej, a siła ta przybędzie ci z pomocą. Mów sobie, a jednak zwyciężę.
Siostra Faustyna, ukazując nam prawdę o miłosierdziu Bożym, wprowadza nas w te obszary nadziei, ufności pokładanej w Bogu. Ta jej krótka modlitwa, akt strzelisty, który dobrze znamy: Jezu, ufam Tobie, powierzam się Tobie, powierzam Tobie całe moje życie, powierzam Tobie moją rodzinę, powierzam Tobie moją ojczyznę. To jest modlitwa ufności. Niech ona będzie naszą modlitwą. Jezu, ufam Tobie. Ufam Tobie mimo wszystko. Ufam Tobie w każdej sytuacji. I ksiądz Dolindo ze swoją modlitwą, która tak bardzo popularna się stała. Panie Jezu, Ty się tym zajmij. Tak, w tym jest jakaś ufność, wielka ufność, powierzenie wszystkich naszych spraw Panu Jezusowi. Ale ja jako teolog chcę tu uzupełnić naszego brata w Chrystusie, księdza Dolindo, według swojego zrozumienia, że to musi być dalszy ciąg tej modlitwy. Panie Jezu, Ty się tym zajmij, Tobie ufam, ale ja zrobię wszystko, co do mnie należy. Ale ja podejmę to działanie, którego Ty ode mnie oczekujesz. I wtedy możemy być spokojni. Gdy to działanie będzie, gdy my zrobimy wszystko, co do nas należy, to Chrystus nas na pewno nie zawiedzie.